Turek kropka net kropka p l. Relacja.
Generalnie, bo tu jest największy problem z, w kwestii podjęcia decyzji o, o wejściu do mieszkania generalnie, bo to jest tutaj jakby największy tutaj problem. No i takową decyzję wczoraj zarząd spółdzielni podjął, otrzymując od mieszkańców jeszcze powiedzmy jakąś tam dodatkową dokumentację fotograficzną. No już nie, nie mogliśmy, że tak powiem, zwlekać. Kontaktowaliśmy się z policją, z sanepidem. No generalnie te instytucje nie są chętne do uczestniczenia, czy, czy generalnie do, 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 do podjęcia takiej decyzji o otworzeniu. I tę decyzję podjął zarząd spółdzielni wczoraj, że tak powiem, konsultując to z radcą, radcą naszym tutaj prawnym. No jest to tam jakieś, jeśli chodzi o, o kwestie prawne, prawo do, pozwala w, w takich skrajnych przypadkach, gdzie, gdzie tutaj stanowi to jakieś zagrożenie, a myślę, że takowe stanowi. Zarząd taką decyzję podjął, że dzisiaj przy udziale tutaj policji i sanepidu, no i tutaj szeroko pojętej publiczności, żeśmy to mieszkanie otworzyli. No i po, po...
Czyli też byli z sanepidu, tak?
Tak, panie sanepidu były, tak, tak. No i, no i wywalamy to wszystko, no bo, no bo, no bo te szczury, które tam są albo już gdzieś czymykły, no to żeby się tam do nich dostać, to po prostu trzeba to wszystko najpierw wyrzucić. No to tam pan właściciel mieszkania tu się dzisiaj pojawił, wystąpił o jakąś tam dwudniową zwłokę, natomiast no, tu,
Prośba od tego pana, żeby te kontenery zostawić, on sobie jeszcze tu przebierze.
no taką możliwość pan chyba by do, do końca może mieć, nie, nie, tak tutaj uzgodniliśmy z P G K M-em, czyli z tą firmą, która tutaj te kontenery wywozi. One te tam przez jutrzejszy dzień będą tam na placu, tam w tym PSZOK-u, czyli tam w tym P G K M-ie i on no ewentualnie jak takie życzenie będzie miał, może sobie tam to coś z tego wybrać, nie wiem, przejrzeć, no to już jest jego decyzja.
Ale tak widząc po tym, co
Ale docelowo to my to też nie będziemy tego trzymać w nieskończoność, tylko to po prostu wywieziemy na śmieci i tyle, no bo, no bo nie mamy jakby no,
A co w sytuacji, jeżeli się znowu będą te, te sytuacje
powtarzać. No to trzeba będzie podejmować decyzje podobne pewne jak i ta. To znaczy, no bo my tutaj jakby nie możemy przewidzieć, co, co tutaj właściciel mieszkania zrobi. Myślę, że no jest jakieś prawdopodobieństwo, że znowu na, nagromadzi, ale no, no ja nie chciałbym tutaj przesądzać sprawy, co będzie. No myślę, że jeśli dojdzie do jakiejś takiej znowu sytuacji patowej, jak, jak jest teraz, no to będzie znowu decyzja podjęta o, o tym, że trzeba do, ponownie do tego mieszkania wejść. No, bo może to trwać, nie wiem, no to jest takie, może być taka ciuciubabka.
ma taką władzę, że tak powiem, że, że można zabrać temu panu mieszkanie?
Znaczy spółdzielnia takiej władzy nie ma. Jak tutaj jakiejś tam historii z mojego doświadczenia spółdzielni jest taka opcja, już kiedyś korzystaliśmy z takiej sytuacji, gdzie spółdzielnia takiego właściciela mieszkania, przy takiej sytuacji jak jest to mieszkanie własnościowe, tak jak i tutaj, Była taka możliwość, skierowaliśmy sprawę do sądu, do Konina i sąd wtedy wydaje taką, taką, takie postanowienie o, przymuszające takiego właściciela mieszkania do sprzedaży, sprzedaży tego mieszkania. To jest takie prawne wyjście, że on musi to mieszkanie sprzedać. No jeśli nie sprzeda, no to sprzedaje mu komornik.
Czyli to można nazwać teraz wielkim sprzątaniem.
No to jest takie, no to jest takie, to jest takie działanie, które, które w ogóle e, znaczy umożliwi przeprowadzenie deratyzacji.
Tylko i wyłącznie.
No bo, bo na chwilę wejścia, otworzenia, to po prostu tam nie można było przekroczyć progu praktycznie, bo śmieci były, zalegały od, od drzwi, one właściwie nawet zablokowały drzwi. E, To się tam jakoś przewróciło, pewnie gdzieś tam te szczury może spowodowały, że to się tam gdzieś to przewróciło i te drzwi zablokowały. Mieliśmy problem, żeby, żeby te drzwi w ogóle uchylić głębiej. One były już otwarte, tam już zamek już puścił, ale, ale, ale generalnie te drzwi nie można było dalej otworzyć, no tam jakoś tam się w końcu to udało. No i teraz tak się stopniowo przesuwamy, jak generalnie no wystąpimy tutaj o, o zwrot kosztów poniesionych na całą tą akcję, no gdyż to są wszystko dla nas koszty.
Szacunkowo ile to jest?
Nie mogę powiedzieć, to jest praca kilku osób, praca e, tutaj firmy, którą żeśmy deratyzacyjną zlecili, ja nie wiem, jak ile oni tam za to sobie policzą. E, no myślę, że parę tysięcy złotych może to kosztować. No i dzisiaj też tutaj nie przy... I dzisiaj nie wiemy, jak to długo, no myślę, że jak tutaj nie skończymy, no to będziemy kontynuować jutro. Mieszkanie zabezpieczymy, oczywiście zamkniemy. Jest już teraz przygotowane mieszkanie, żeby już tam na, na ten zamek, który żeśmy zniszczyli otwierając, już jest tam zamek wstawiony i zamkniemy. Jutro kontynuujemy, jeśli, jeśli dzisiaj nie skończymy. Tam nie ma światła najprawdopodobniej w mieszkaniu i dlatego po prostu też ta sytuacja nas jakby zmusi do tego, żebyśmy no, pewnie skończyli. Jak zapadną jakieś ciemności, no to już tam nie będziemy w stanie. No i to był pierwszy przypadek, jak ja pracuję w spółdzielni trzydzieści dwa lata, to to jest pierwszy przypadek taki, że, że otwieramy mieszkanie no, gdzieś tam w takiej sytuacji.
Czyli tu, gdzie regulamin to przewiduje, że trzeba siłą.
No to jest w kodeksie radca posiłkował się kodeksem karnym i cywilnym, że takie, takie zapisy są.
Czyli takiej sytuacji jeszcze pan nie widział.
Nie. Znaczy ja uczestniczyłem w eksmisjach mieszkań, ale to jakby z innego powodu. No to były eksmisje powodowane gdzieś tam jakimiś zaległościami, gdzie były wyroki eksmisyjne, no to, to tam normalnie standardowo przy udziale komornika i policji. To takich przypadków już było wiele, natomiast taki przypadek, gdzie otwieramy na skutek inwazji szczurów w mieszkaniu, no to był pierwszy przypadek i mam nadzieję, że ostatni.
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek kropka net kropka p l, numer jeden w Turku i powiecie.